Hej kochani, witam Was serdecznie w tym odcinku na moim kanale. Jest już wyczekiwana lista artystów, którzy powalczą o wyjazd na Eurowizję tegoroczną w 2026 roku, która odbędzie się w Austrii. Także ja jestem trochę zaskoczona tą listą, trochę taka nie do końca usatysfakcjonowana niektórymi wyborami jury. No ale zobaczymy. Ja już Wam mówię, kto się zakwalifikował i za chwilę to wszystko na spokojnie przegadamy. Alicja Szemplińska, Anastazja, Basia Giewont, Jeremi Sikorski, Karolina Szczurowska, Ola Antoniak, Piotr Pręgowski i Stasiek Kukulski. Co do Karoliny Szczurowskiej, to słyszałam takie plotki, że ona najprawdopodobniej jednak się wycofa ze względu na aspekt Izraela, który w tym roku startuje w Eurowizji, więc gdzieś tam jako protest najprawdopodobniej się wycofa. Z takich artystów, którzy mnie zdziwili, to Piotr Pręgowski. Ja go znam bardzo dobrze jako aktora i bardzo go lubię, ale na Eurowizję nie widzę go na Eurowizji, tak szczerze, więc jestem tak trochę mieszane uczucia mam. Jeremi Sikorski bardzo na plus, będę trzymać za niego kciuki. Alicja Szemplińska, fajny głos, więc myślę, nie znam piosenki, bo jest tytuł, jest to Pray, ale nie słyszałam tej piosenki, więc będę musiała przesłuchać. Jeśli jest naprawdę taka fajna, z potencjałem, to myślę, że możemy dzięki Ali zajść wysoko i też jej bardzo kibicuję. W ogóle Ola Antoniak tu jest i mi się wydaje, że to jest ta dziewczyna, która była w finale z Dominikiem Arimem, kiedy on wygrywał Szansę na sukces i wygrał bilet na Eurowizję Junior. Więc zamiast na Eurowizję Junior chce jechać na Eurowizję dorosłą. Fajnie. Ludzie mówią, że bardzo duże szanse ma Basia Giewont, ale to nie jest akurat mój typ muzyki. Ja bardzo mocno trzymam kciuki za Jeremiego Sikorskiego oraz za Alę Szemplińską. Trzymam za nich mocno kciuki i mam nadzieję, że naprawdę dadzą czadu i któryś z nich na tej Eurowizji się znajdzie. Tego im serdecznie życzę. Napiszcie w komentarzu, czy Was ktoś zadziwił, jeśli chodzi z całej tej stawki, bo no największymi brakami moim zdaniem w tej stawce są Julka i Asia Lupa, Julka Wasilewska i Asia Lupa. One mówiły, że wysyłały na Eurowizję utwór, bo jeśli wysłały, no to uważam, że niesprawiedliwe, że nie dostały się chociaż do tej takiej ścisłej czołówki uczestników, którzy walczą w koncercie, no jeszcze nie wiadomo, czy w koncercie, o bilet na Eurowizję. Dużo osób mówiło, że Przemek Kucyk powinien jechać. Przemka Kucyka też tu nie ma, ale nie, to wiecie, tak jakoś ta piosenka nie porwała, więc akurat to nie jest dla mnie jakieś wielkie zdziwienie, ale jeśli Asia i Julka wysłały na Eurowizję piosenkę, to uważam, że powinny na tej liście się znaleźć. Nie wiadomo, czy będzie koncert eurowizyjny preselekcji, bo podobno problem z pieniędzmi w TVP i najprawdopodobniej na walentynki tego koncertu nie będzie. Nie wiadomo, czy w ogóle w jaki sposób wybiorą, czy to będzie jakiś Koncert taki bardziej kameralny, nie wiemy tego. Nie będzie to w każdym bądź razie najprawdopodobniej biletowany koncert, który był planowany na walentynki. Zobaczymy, czas pokaże. Napiszcie koniecznie w komentarzach, kto był waszym faworytem do bycia w ścisłej czołówce naszych polskich artystów na Eurowizję, a my słyszymy się już niedługo.